Witam serdecznie wszystkich widzów, czytelników portalu show news kropka p l, a ze mną architekt porządku, czyli Agnieszka Witkowska. Witam Ciebie serdecznie.
Dzień dobry, witam i witam Ciebie bardzo serdecznie.
Dużo energii, dużo wigoru, już na dzień dobry, słuchajcie, rozstawiała tu kadr, tu, a czy masz to, a czy nie masz tamto. Spokojnie, powoli. Też jesteś taka, taka gorąca, taka raptowna w tym programie, bo akurat widziałem pierwszy odcinek, to ty wchodzisz tutaj z ekipą, tu robisz to, tu, tam.
E, tak, tak właśnie jest. E, mam najlepszą na świecie ekipę, która mnie wspiera. E, tam dziewczyny widać i widać je też w, w odcinkach. E, wiesz, szybka, sprawna organizacja przestrzeni wymaga naprawdę bardzo dużego, bardzo dużych pokładów energii. E, poza tym, wiesz, ja kocham to, co robię. Naprawdę.
Widzę.
E, <laughs> tak, więc, e, oczywiście, e, entuzjazm kryje się w każdej realizacji, również w Pogromcach chaosu i to bardzo, bardzo, bardzo widać.
Powiedz mi, której znanej osobie zrobiłabyś porządek we wnętrzu? Może zapraszali cię, mówili: Aga, chodź, zrób porządek z naszym mieszkaniem, domem.
Znaczy wszy-, wszystkie, e, sławne i popularne osoby, które potrzebowały, e, uporządkowania przestrzeni, już korzystały z moich usług.
Naprawdę? A kto na przykład?
Anna Lewandowska, Małgorzata Rozenek-Majdan, e, Dorota Szelągowska, Martyna Wojciechowska.
Wow, ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze? I ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze?
Oczywiście, że tak.
Jezu, słuchajcie, teraz tak robimy taką listę przez dziesięć piętnaście minut naszej rozmowy i Aga będzie wymieniała nazwiska.
<laughs> E, znaczy to można znaleźć u mnie na przykład na Instagramie. Zapraszam serdecznie, Architekt Porządku.
Jak przejść ze świata mediów społecznościowych do klasycznego świata telewizji?
Hmm, po pierwsze marzyć, a po drugie robić coś w kierunku spełniania tych marzeń. E, wiesz, ja miałam takie marzenie, żeby poza tym, co robię na Instagramie, co, od czego zaczynałam prowadząc na przykład swojego bloga, żeby to, co robię zawodowo, żeby z tym, co robię zawodowo, żebym mogła dotrzeć do osób, do które, które nie będą w stanie skorzystać z mojej usługi. Po pierwsze dlatego, że, e, jestem jedna, albo dlatego, że, em, dlatego, że osoby, które, mm, na przykład zgłaszają się do odcinka, być może nie byłyby tymi osobami, które byłoby stać na moje usługi. I chciałaby, chciałam pokazać tak naprawdę, jak można uporządkować swoje, swoje wnętrze, jakimi sposobami, jakimi metodami można podejść do, do porządkowania przestrzeni, e, wśród tych osób, które po prostu nie byłyby w stanie skorzystać z profesjonalnej pomocy.
Ja jeszcze wrócę do tej listy, której wymieniałaś. Na czym polega taki porządek? Jak wygląda taki kontakt? Na początku znana osoba, potem statystyczna Kowalska bądź Kowalski. Jak taka znana osoba przez Instagram się do ciebie odzywa?
Tak.
I mówi: Aga, chcę zrobić porządek. I na czym polega ten porządek? Bo dla mnie, ja się uczę tego zagadnienia, te wnętrza, te porządki, te, ar-, te architektura. Dla mnie to jest wszystko nowe. Jak to wygląda?
Mhm. E, wiesz co, no tak, no najczęściej, e, za kontaktem, przed kontaktem stoi potrzeba, czyli albo ktoś się czuł na tyle przytłoczony, że potrzebu-, po prostu potrzebuje, em, wsparcia w odgracaniu swojej przestrzeni i w organizacji, a czasami jest to na przykład etap przeprowadzki, bo to w trakcie przeprowadzki chcemy zorganizować swoje nowe wnętrze w taki sposób, żeby wszystko miało swoje miejsce, żeby wreszcie utrzymywać porządek, albo na przykład projektujemy nasz, nasz nowy dom i potrzebujemy wyznaczyć miejsce dla każdej rzeczy, żeby, wiesz, bardzo często za nowym wnętrzem stoją też marzenia o tym, żeby w tym nowym był wreszcie porządek, no i żeby nie przewozić do nowego, e, starych, starych rzeczy, więc, e, bardzo często impulsem faktycznie była jakaś przeprowadzka albo po prostu przytłoczenie ilością rzeczy, bo mm, myślę, że nie tylko popularne osoby, większość z nas doskonale wie, że w uporządkowanej przestrzeni, w takiej, wiesz, em, nieprzytłaczającej jesteś w stanie po pierwsze znaleźć miejsce na to, co jest najważniejsze, czyli, e, relacje, czas dla rodziny, e, ale też jesteśmy w stanie się lepiej w niej odnajdywać. Przestrzeń nas wspomaga, a nie nam przeszkadza.
Czyli można powiedzieć, że przestrzeń jest obrazem, zwierciadłem naszej duszy, naszej głowy?
Trochę tak.
Tego się spodziewam, ale wracamy do y, pro, programu. Ty jesteś złą policjantką, dobrą policjantką w tym duecie?
<laughs> To zależy. Dorota, e, wiesz, zależy od tego, czy, e, czy jesteśmy na etapie odgracania, bo podobno jeżeli chodzi o, m, e, decyzję, to Dorota jest tą, której się wszystko podoba, wszystko chciałaby zostawić, że zostawmy, to jest piękne i tak dalej, a ja jestem tą, która przypomina, że słuchaj, masz podejmować decyzję pod kątem tego, czy coś jest ci potrzebne i czy masz na to faktycznie miejsce.
A od czego?
E, I, e, i wtedy jestem faktycznie tym, można powiedzieć, złym policjantem. Em, ale ostatecznie uważam, że jestem no, to, tym, tym, tym dobrym charakterem. No.
No tak, ale właśnie. Architekt porządku, bo tak się tytułujesz. Tak. Od czego trzeba zacząć wprowadzanie porządku w domu łamane przez mieszkanie?
Od odgracania. Za odgracanie.
Co to znaczy odgradzanie? Odgracanie. Tak. Od gratów. Nie, że odgradzamy się na przykład od Agi, tylko graty.
Tak, tak. Odgracanie, czyli pozbywanie się tych rzeczy, które po prostu nie są nam do niczego potrzebne, już nas nie wspierają, tylko i wyłącznie zabierają nam miejsce, zabierają nam czas, zabierają nam uwagę, em, bo wiesz, mo-, jest mnóstwo patentów na to, jak coś zorganizować, jest mnóstwo wspomagających produktów, które, e, którymi można zorganizować przestrzeń, ale nie ma sensu organizować rzeczy, które są nam do niczego niepotrzebne. Nie ma sensu projektować szaf, zabudów na rzeczy, których nie potrzebujesz, bo to jest po prostu strata kasy. Dlatego tak pięknie Pogromcy chaosu też pokazują, jak, jaka piękna jest synergia między naszymi zawodami, czyli projektanta, architekta wnętrz i osoby, która profesjonalnie zajmuje się declutteringiem i organizacją przestrzeni, że my tak naprawdę, mm, Dorota projektuje przestrzeń dla ludzi i dla rzeczy, ale tych, które są potrzebne, a nie tych, które po prostu były trzymane.
Czyli, czyli Dorota projektuje przestrzeń.
Tak.
Ty,
Ja ją organizuję, a wcześniej odgracam.
Dominik,
Dominik ma świetne pomysły i świetne wyczucie, jeżeli chodzi też o, e, o projektowanie całej przestrzeni, o takie ocieplenie i udomowienie, no i jeszcze do tego fantastyczne, e, fantastyczne pomysły na takie projekty D I Y, które myślę, że też wiele osób zainspirują do tego, żeby coś fajnego w swoim wnętrzu zrobić.
jesteś jesieniarą?
Czy jestem jesieniarą?
Tak.
Nie, nie określiłabym siebie w ten sposób.
Okej, przejdźmy do, do kolejnego pytania. Załóżmy, jest para młoda, prawda? No już sezon weselny zbliża się ku końcowi, ale jeszcze trwa. I załóżmy, chcą mieć taki prezent ślubny, że już mają mieszkanie albo dom i chcą urządzić, odgracić, dobre ćwiczenie na język polski, mieszkanie.
Mhm.
Co oni muszą do ciebie, poza Instagramem, czy taka osoba z ulicy, na przykład nasi widzowie, mogą do ciebie pisać: Aga, pomóż?
E, tak, oczywiście. Naj-, niestety w tej chwili najczęściej dowiedzą się, że nie mam dostępnych terminów, ale, e, przez ostatnie dwa lata wyszko-, wyszkoliłam sztab fantastycznych osób, które, e, profesjonalnie organizacją i odgracaniem się zajmują, więc wtedy polecam którąś z moich kursantek.
Czyli ty masz ekipę w takim razie.
Tak, e, i jest to ponad sto pięćdziesiąt osób w Polsce i za granicą.
sto pięćdziesiąt osób, to ty masz taką firmę, ty jesteś korporacją.
E, znaczy to są osoby, które ja wyszkoliłam i którym bardzo mocno dopinguję.
Jezu Chryste, ty jesteś lepsza niż Julia Żugaj. Zobacz, Julia Żugaj ma swoje żugajki, to ty masz kogo?
E, ja mam, e, moje absolwentki, certyfikowane absolwentki architektury porządku.
Oni mają, one ma jakiś pseudonim artystyczny, bo to tak długo. A certyfikowane architektki
Porządku.
porządku.
Tak. Wiesz co,
C A P. Certyfikowane. No, no w sumie ciekawy akronim wyszedł.
e, wiesz co, em, generalnie biorąc pod uwagę, że decluttering w tłumaczeniu z angielskiego znaczy odgracanie i, e, ja miałabym się nazywać na przykład odgracarką, to przyznaj, że nie byłoby to zbyt romantyczne.
To trochę jak śmieciarka.
Architekt, no właśnie, architekt porządku brzmi bardziej romantycznie.
Architekt porządku.
Mhm.
Czyli jak uporząd... A ja powiedz mi, przy okazji porządkujesz mieszkania, też można uporządkować serce, bo już o, o głowie mówiliśmy.
Serce, głowę, relacje. Wiesz, bardzo często, bardzo za-, często zaczyna się od tego, że decydujemy, co jest nam w przestrzeni niepotrzebne, a kończymy na decyzji, czy na pewno wszystkie relacje i wszyscy ludzie też w tym życiu są nam potrzebni. Może, którzy, może są tacy ludzie, którzy tylko i wyłącznie zajmują nam czas i zamykają nam możliwości na nowe.
Powiem wam tak, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony tą rozmową. Dużo się nauczyłem, mam nadzieję, że wy też się dużo nauczyliście. Przede wszystkim porządku w sercu, w głowie i w mieszkaniu. To musisz do mnie przyjść. A nie, ty nie masz wolnych terminów.
Ale kogoś ci polecę, spoko.
Polecisz mi?
Tak.
Bo ja mam dużo gratów.
Och, to wiesz, to im, im większe, im więcej gratów, tym większa ekscytacja.
Lubię. Postscriptum, a może powinnaś robić coś takiego, powiedziałem, że to jest popularna treść, żeby przeszukiwać mieszkania, gdzie jest bardzo dużo gratów, bo to, co widziałem w waszym programie, to jest po prostu cząstka.
To jeszcze nie widziałeś wszystkich odcinków.
A właśnie, czyli widzicie, oglądałem tylko pierwszy, no najlepsze, najlepsze przed nami. Agnieszka Witkowska, architekt porządku.
Tak, dziękuję serdecznie i koniecznie oglądajcie Pogromców Chaosu w każdą niedzielę siedemnasta pięćdziesiąt pięć. Z każdym odcinkiem będzie Jeszcze ciekawiej.
Chcesz zastąpić Axla Rose'a w Guns N' Roses?
Nie, absolutnie.
No tak patrzę, tak wyglądasz jak gwiazda rocka.
A ja ci coś muszę w ogóle powiedzieć o tej sukience, wiesz?
Dawaj.
Bo ja mam w tej chwili na sobie sukienkę projektu Jakuba Buczyńskiego, który to z moich ubrań, które miałam na sobie w Pogromcach Chaosu, skomponował mi totalnie nową sukienkę.
Czekajcie, zobaczcie, może wejdzie kadr, najwyżej uważaj. O, zobaczcie, <laughs> zasłaniamy jakby co.
Ale słuchaj, teraz to jest, to jest mega wa- ważne właśnie, że wiesz, wszystkie te ubrania, każde z tych koszul, każde z tych koszulek, jeansów, w którym byłam, mogłabym powiedzieć, że jest dla mnie sentymentalna, pamiątkowa i powinnam to trzymać w swojej przestrzeni, w swojej szafie. No bo jak się pozbyć koszuli, w której wystąpiłam w pierwszym odcinku Pogromców Chaosu? Ale zobacz, nie musi to się kisić w mojej szafie nieużywane. Mogę to oddać do człowieka, który jest przezdolny i zrobi mi z tego sukienkę, z której będę nadal korzystać i będę miała na sobie rzeczy, wszystkie, które kocham.
I teraz to, była, pi- to było piękne podsumowanie naszej rozmowy, więc jeszcze raz architekt porządku Agnieszka Witkowska, która zaprasza na...
Pogromców chaosu.
Mam nadzieję, że mnie już pogromiła, albo i nie. Zobaczcie program i zobaczcie naszą rozmowę, którą i tak już oglądacie. Dzięki.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Pa!
Hej.